Z częścią do dachu jest dużo większy problem niż myślałam, więc trzeba zrobić coś innego, a że nie otwiera się okno w lewych drzwiach, to spróbujemy rozebrać i zobaczyć, co jest nie tak z mechanizmem. No nie. No. I co? Ale w taki specjalny sposób, bo ja nie wiem, nigdy w życiu nie rozbierałam takich rzeczy.
No to tutaj musisz jakoś chyba to podważyć.
Do góry, no nie?
W sensie z tej strony chyba jest jakiś zaczep trzymają, no nie?
No. Ale to co, że na chama normalnie spróbować to podważyć? Ale czymś, czy... A to ogólnie do siebie ciągnąć, czy do góry raczej? Drzwi też nie chcą współpracować. Okej. Tutaj prawdopodobnie jest mechanizm, więc żeby się do niego dostać, ściągnę sobie najpierw głośnik, żeby go nie uszkodzić, no i mieć troszeczkę łatwiej, więc mam nadzieję, że to pójdzie sprawnie. A tutaj mam nadzieję, że ten mechanizm faktycznie się znajdzie i będę coś wtedy widziała, bo na ten moment nie widzę nic. Nie mogę się dostać, więc muszę odkręcić szybę. Znalazłam, że tu mamy mocowanie i pewnie jest tu, więc to będę musiała też wykręcić.
Szyba nie wyszła, ale sprawdziłam w internecie i widziałam, że ktoś powiedział, żeby jeżeli szyba jest w górnym położeniu, to odkręcić lusterko. Więc spróbujemy odkręcić lusterko. To też, jak się okazuje, trzeba zdjąć. Zaraz się okaże, że pół auta rozbiorę. Jak widać, trzeba było ściągnąć tą gumową zaślepkę. No i wtedy mogłam się dobrać do dalszego rozbierania szyby. W związku z tym, że była w górnym położeniu, nie było łatwo to zrobić, a dokładniej nie było łatwo wykręcić te zębatki. Na szczęście po odkręceniu prowadnic udało się ją lekko opuścić, zębatki wykręcić, no i po szarpaniu się wyciągnąć szybę. Po tym demontażu udało mi się w końcu dostać do mechanizmu, no i go wyciągnęłam, żeby sprawdzić, czy działa. Żeby to zrobić, podłączyłam go bezpośrednio pod akumulator, no i jak widać kręcił się, więc nie był zepsuty. Nie wiem, co było przyczyną, być może jakaś zaśniedziała kostka albo coś takiego, ale dokonałam z powrotem złożenia tego wszystkiego i jak widać szyba działa. Więc w sumie nic tutaj nie musiałam naprawiać, wystarczyło to rozebrać i założyć z powrotem.
W tym mini mam takie radio, pewnie wielu z Was się z takim spotkało. Jest ono z nawigacją, ale nawet nie pamiętam już, z którego roku to nawigacja jest, więc raczej mi się nie przyda. I tak sobie pomyślałam, że może wymienilibyśmy to na takie radio. No i ciekawa jestem Waszego zdania, bo to jest oczywiście Chińczyk, ale generalnie opinie ma całkiem niezłe. Może to będzie fajny bajer, a może to zrobię dopiero przy kolejnym egzemplarzu, ale dajcie mi znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat. To, co mi się nie podoba w tych Cooperach, to światła. One są takie jakby z taką mleczną powłoką i też właśnie a propos AliExpress znalazłam takie fajne rozwiązanie takich LEDowych świateł. No i to mi się podoba i prawdopodobnie będę chciała takie założyć, więc też dajcie mi znać, co sądzicie na ten temat, bo no, ja jestem zadowolona z takiego pomysłu i myślę, że fajnie by to wyglądało.